Kiedy wszyscy tańczą już, wchodzi inna, wchodzi taka niewinna dziewczyna niczym cud. Boska, boska, twe ciało mnie zabija. Aj, chcę cię złapać, aj, aj, daj się złapać. Słodka, słodka, twe ciało wciąż mnie wzywa. Aj, chcę cię złapać, aj, aj, daj się złapać. Boska, boska, twe ciało mnie zabija. Aj, chcę cię złapać, aj, aj, daj się złapać.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Opryski. Mamy ostatni zabieg w roku dwa tysiące dwudziestym. Mamy dzisiaj trzydziestego października i robimy mikroelementy w pszenicy plus siarczan magnezu. Yy, tak jak we wcześniejszych odcinkach wam opowiadałem, trochę widać jakieś niedobory tej pszenicy mojej. No i doradziłem się, dużo osób mówi, że zabieg nie jest drogi, a zabezpieczy pszenicę przed zimowaniem. Zobaczymy, pierwszy raz stosuję taki zabieg yy, jesienny. Zobaczymy, czy będzie jakiś tego efekt. Zapraszam was na film. No zaczynamy od tej najmokrzejszej działki, bo przez żyta nie pryskam to tymi odżywkami, tylko pszenicę. Kurde, no nie jest dzisiaj idealna pora. Widzicie te krople? To nie jest najlepsze do oprysku, ale cóż zrobić. Mamy godzinę trzynastą dwadzieścia bodajże. Już to dzisiaj nie wyschnie, w ogóle teraz są takie dni krótsze, że no sami wiecie, jak to już wygląda w ostatnich dniach października, a prognozują takie gwałtowne ochłodzenie od przyszłego tygodnia. No i tak stwierdziłem, że jak nie dzisiaj, to wcale, więc lecimy dzisiaj, rozkładamy co będzie. Środki w ogólnie, potem wam jakieś przebitki ze zdjęć środków, bo nawet nie wiem, jak one się nazywają, nie zapamiętałem, ale zostawię wam przebitki ze zdjęć, jakie to są środki, trzy rodzaje yy, tych środków jest do zastosowania. Ogólnie wyszło to nawet tanio, no nie wiem, jak będzie z efektem, bo chyba sto siedemdziesiąt złotych na sześć hektarów. No nie wiem, czy to ogólnie to chyba nie jest tak dużo jak na, na mikroelementy. Jeśli, jeśli to poskutkuje, to powiem wam za taką kwotę warte jest y, tego. Wziąłem teraz na tą działkę statyw, jak traktor <laughs> będzie tonął, spróbujemy coś nagrać, zobaczymy, jak to będzie. Także zaczynamy z opryskami.
Ciśnienie poszło, możemy lecieć. Ładnie pyli, nowe dysze. Znaczy nowe, no już drugi sezon. Tutaj każdy przejazd już będzie coraz to mokrzejszy. Tam widzicie już ślady, które pozostały po ostatnim oprysku. No niestety mamy trochę mokry rok. Ludzie w naszych stronach, powiem wam, że nawet nie byli w stanie zasiać pól, yy, ponieważ im właśnie do, dokucza yy, mokre. No jest mokro i nie można jechać. No. Ale tydzień temu był robiony, pewnie wy już ten film widzieliście, yy, tydzień temu, który był zabieg odchwaszczania. No i już widać, to ziele zaczyna powoli żółtnąć. No będzie ciekawie, powiem wam, już, już trzydziestka zaczyna żółtnąć. Będzie ciekawie tam dalej, no ale nic. Za chwilę zobaczymy, jak to tu się będzie działo. Szypek jest jakby co w gotowości, linę mam. Także będziemy się ratować, jak trzeba będzie. No i to widzicie, tak wyglądają właśnie ekstremalne opryski. Zobaczcie też ciągnika jak wygląda. No ale to cóż, no w dwóch miejscach tylko, tutaj widzicie. Tutaj gdzie jest trochę wyżej, praktycznie nie, nie ten. Nie robią się, się dołki. No tam dwie ścieżki to jest tonięcie. Widzieliście ja, co się działo z ciągnikiem. Wszystko wypryskane, dawka tak jak należy. Stąd zacząłem, tutaj wróciłem, już się zrobiło pusto. Czyli jest idealnie skalibrowany opryskiwacz na te moje działki. No i co, lecimy na to pięciohektarową. Teraz tam, tam będzie na pewno suchutko, nie będzie żadnego problemu. Lecimy dalej.
A więc mówiłem wam, że zaprezentuję i proszę bardzo, to są środki, którymi będę pryskał, to znaczy już pryskam, bo już yy, jeden opryskiwacz jest yy, opryskany. Plonwit. Dajemy tego litrę na hektar. Co ciekawe, pokażę wam tutaj skład tej substancji. Czy się wyostrzy? Kurde. Problem trochę jest z wyostrzeniem. No nic. Co ciekawe właśnie, zawiera on azot. Pan w sklepie, który sprzedawał, mówił, że ta ilość jest bezpieczna i zalecana, bo wiecie, że azotu za wiele nie można jesienią stosować. Z tegoż oto powodu, żeby nam rośliny nie bardzo wybujały przed mrozami. Jest tutaj go piętnaście procent. Forma amidowa, czyli z tego co wiem, to taka najwolniej działająca, taka jak w moczniku. Tlenek magnezu, bor, miedź, żelazo, mangan, molibden, cynk. Wszystkie składniki są całkowicie rozpuszczalne w wodzie. Tego dajemy litr na hektar. Drugą substancją, którą mi zalecono, proszę bardzo, są to, jest to płynny nawóz dolistny z wysoką zawartością cynku, kompleksowym kwasem organicznym. Żałuję, że tylko nie mogę wyostrzyć, żebyście sobie mogli zobaczyć skład tutaj. To oczywiście nie ma żadnej reklamy tych środków, ja to yy, w ogóle kanał jest za mały, żeby cokolwiek reklamować na tego typu kanale. To jest tylko dla was, yy, dla tak, yy, dla orientacji. Tego dajemy zero przecinek osiem litra na hektar. I tutaj jeszcze za chwilę wam pokażę yy, no nawóz, to, yy, zamiennik siarczanu magnezu. Za chwilę wam to pokażę. Jest to Fertina Complex. Są to również yy, mikroelementy. Tylko tutaj jest to, yy, no bo pan nie ma po prostu w sklepie yy, siarczanu magnezu. No i powiedział, że to będzie idealne na, na tego typu zabieg. Zawartość: magnez szesnaście procent, siarka trzydzieści dwa procent, bor niewielkiej ilości, miedź, mangan, molibden, cynk. Tego dajemy, proszę Państwa, dwa kilogramy na hektar, opakowanie sześciokilogramowe. Ja sobie tutaj taką starą wagę znalazłem. Tarę zrobiłem ze śruby i wiertła. No ale dwa kilo sobie bez problemu odmierzam i To wiadereczko wsypujemy do przy napełnianiu opryskiwacza. Powiem wam, że u mnie jest to utrudnione, bo <laughs> muszę bardzo szybko to wszystko robić. Bo wiecie, z poprzednich odcinków z opryskiem mój patent na, na napełnianie opryskiwacza no jest taki, tempo jest niezłe tutaj. No ale dobra, może zobaczycie, jak, jak to uda mi się zrobić. Nie wiem, czy się uda. Tam, tutaj mam jeszcze taki, to jest na pewno jak ci co pryskają, to się spotkali z taką miarką. To jest do kalibracji bodajże. Do kalibracji opryskiwacza. Tutaj są różne dane, w jaki sposób to przeprowadzać. Ale jak pryskacie, to na pewno wiecie, o co chodzi. Nie będę się nad tym rozczulał. Yy, ta część, poprzednie opryski były bardziej takie z, no, z ujęć ciągnika, jakby to powiedzieć, a tutaj postaram się wam właśnie trochę to z innej perspektywy przedstawić. Skoro yy, no mamy mniej więcej na tym mauzerze nie wiem, czy to do końca można, ale i tak się w opryskiwaczu zmniejszają. Litrę tego, litrę tamtego, czyli razem daje nam to litrę osiem, nie, sorry, tamtego będzie osiemdziesiąt, zero przecinek osiem litra. Więc tego sobie tankuję litrę do pojemnika. Tylko nie jestem pewien, czy to, czy tak kurde można te substancje, ale to w sumie nie jest chemia żadna chemia, no jest to w pewnym sensie jakaś chemia. Dobra, ja zrobię, że to wleję. Do jednego będzie mi łatwiej. Będzie mi po prostu łatwiej. Litrę osiemdziesiąt. O. I takiego kielicha, takim oto kielichem trzeba... O, trochę się rozlało, ale to nic. Takim kielichem poczęstujemy yy, tutaj. Jest to takie trochę... Dużo mi się trochę to się nalało. Ale myślę, że się uda. Jest to utrudnione z tego względu, że muszę wszystko to szybko zrobić, bo mam na to pięćdziesiąt sekund. Na przykład yy, z mocznikiem był już problem przy, przy na, yy, rozcieńczaniu mocznika, bo po prostu mocznik nie nadążał się w takim tempie rozpuścić, jakim ja tankowałem opryskiwacz. Tutaj mam, muszę trzymać też blisko siebie yy, ten wtyczkę i gniazdko. To też trochę utrudnia. Najłatwiej będzie zamontować na magnes jakiś włącznik, ale to już w przyszłym roku.
Takim oto to tempem lub ciśnieniem leci, także widzicie, no tego czasu nie ma nie wiadomo jak dużo, ale mogę sobie teraz przejść i skontrolować na miarce, ileż to. No tutaj na pierwszy przejazd musimy tankować praktycznie pod sam korek, bo jest to najdłuższa odległość, potem pole jest lekko ze skosa i tam już się bez problemu ładnie się rozpuszcza, wszystko gra. No i git. I super, mamy opryskiwacz zatankowany. Myślę, że już tutaj nie ma co następnych pokazywać. Wszystko jest tutaj jasne. Wiadereczko wsypujemy dane substancje. Łatwo, ładnie się to rozpuszcza, powiem wam, dużo lepiej niż mocznik. Jak oglądaliście poprzedni odcinek z oprysków, z, no to oprysków na chwast, czyli zabiegu herbicydowego, zobaczcie, mam nadzieję, że będzie widać, minęło dokładnie siedem dni od tego zabiegu. Popatrzcie, jak pięknie chwasty nam żółkną. Świetnie działa oprysk. Jedyne co, samosiewy, yy, samosiewy rzepaku jeszcze nie widać, żeby, żeby były przyżółknięte. Może to po prostu kwestia czasu. Tu już jesteśmy na działce yy, pięć hektary. No tutaj już jakiś ujęć ciągnika nie będę robił, bo w poprzednim odcinku było sporo. Także pięć opryskiwaczy, szybko tutaj idzie to rozlewanie, rozkładam się tutaj. Jeszcze może potem coś chwilę wam nagram, bo też pada mi bateria i dzisiaj no niestety nie będzie. Nie wiadomo, yy, nie wiadomo jak, jak dużo nagrywane. Jestem na wale zbiornika retencyjnego. Fajne lustro wody. Stąd jest bardzo dobry pogląd na całą moją działkę. Na te pięć hektary i no widać stąd z góry te właśnie przebarwienia. Po, po nasiliły się one od y, ostatniego zabiegu. Nie wiem, czy to zabieg na chwasty miał wpływ. Tutaj mamy, proszę, trzydziestkę sobie w oddali chodzi.
No zobaczymy, pewnie jakaś będzie jeszcze lustracja pól. Którymś ciągnikiem już jak tak wszystko zapadnie w sen zimowy, a nie będzie śniegu, to przejedziemy się po tych polach. Gdzieś może na początku grudnia taką lustrację przeprowadzimy. Sezon rolniczy, wiecie, że już zapada, <laughs> zapada już ten sen zimowy, po prostu wszystkie zabiegi się kończą, chyba że ktoś jeszcze ma buraki lub kukurydzę, to jeszcze coś tam walczy. U mnie jest to już ostatni zabieg i planuję jeszcze za tydzień, wiecie, sprzedawać pszenicę, bo pszenica w moim regionie przekroczyła kwotę osiemdziesięciu, no osiemset złotych za, za tonę, oczywiście pszenicy paszowej. Jest to dla mnie dobra cena. I chyba, a tym bardziej, że teraz naprawdę dobre ceny są jeszcze nawozów, warto sprzedać zboże i kupić nawozy. Więc spodziewajcie się filmu z transportu zboża i tym razem podczepimy dwie przyczepy, zieloną i czerwoną załadowane, przynajmniej spróbujemy podczepić pod trzy P K. I spróbujemy te dwie przyczepy ciągnąć na skup, zobaczymy, czy to w ogóle da radę ten ciągnik. Także pamiętajcie, jeśli film się Wam spodobał, łapka w górę i subskrybujcie kanał, żeby było nas więcej i żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!